Cześć, dzisiaj przesadzimy sobie jukę gwatemalską. E, nawet nie wiedzieliście, że ją mam. E, tak, dostałem ją w trakcie zimy. Jak była zima, to jakoś w połowie zimy ją dostałem. No ona ogólnie jest w biurowcu rosła. Także jest, ma już lepsze warunki na pewno niż w biurowcu. Jakiś tydzień temu ją wyniosłem na zewnątrz. Właśnie dzisiaj się weźmiemy za przesadzanie, bo już nie mogę patrzeć na to, co to jest. Zobaczcie, to jest po prostu jakieś stare, suche korzenie, jakieś w ogóle po lepach coś, ziemia sucha, generalnie słabo. Mm. No i tak, mogę wam jeszcze pokazać, że zrobiliśmy płot w międzyczasie. Wygląda to tak, ma dwie podmurówki. Zobaczcie, o, dwie podmurówki. Tutaj mamy takie płoteczki. E, tam są wie-, tak, takie większe rośliny. Generalnie wszystkie rośliny są zniesione w dwa miejsca. Tam i tu. No i generalnie dlatego, że będzie przydowożona ziemia. Miała być w tamtym tygodniu. Zobaczymy, w tym tygodniu już raczej nie przejedzie. Mm, więc pewnie w następnym. Generalnie mniejsza z tym. Przesadzamy. Generalnie przyspieszę wam to, pokażę wam tylko korzeni i będziecie mieli przyspieszone tempo. Po co oglądać taki film? A, ziemia uniwersalna znowu z mrówki. Jak mówiłem, mamy ją najbliżej w tej chwili. Wyjmujemy. Ło, ale siedzi. Nie będzie jej tak łatwo wyjąć. Hmm. Położymy. Nie mam pomysłu. Bo nie chcę wyjść. O masakra. Dobra. Mamy to. No jak widzicie, mimo że warunki nie były idealne, w tym biurowcu na pewno, to mimo wszystko spójrzcie sobie, Jakie to ma korzenie? O, nawet keramzyt mia. Ma. Wy zobaczcie, jak się wrosły korzenie. Keramzytu nie widać, keramzytu jest tyle. Nie wiem, czy to słyszycie. Ale w ogóle zobaczcie, cała ziemia jest tylko tu. To wszystko już są korzenie. Prawda jest taka, że jeszcze chwila i byłoby... Nie miałaby z czego w ogóle rosnąć. W czym? Bo ta ziemia, no zobaczcie, tu jest ziemi tylko tyle. A to wszystko to są zbite korzenie. Na spodzie keramzyt i kupa korzeni. Niesamowita kupa korzeni. Są oczywiście o, tutaj na dnie. Ja zawsze są przegnite korzenie lekko niektóre na dnie donicy. Przekręcę ją. Ja jej tak nie podwiązywałem szalenie, więc nie zwracajcie na to uwagi, jak ona jest w ogóle popodwiązywana, bo ja tu nic nie zmieniałem. Na pewno jakoś lepiej ją podwiążę i w ogóle <laughs> zobaczcie, jak się wygięła tu i teraz znowu do góry idzie. Także nie wiem, nie wiem, co tam się działo z tą rośliną, ale niesamowite. Dobra, przyspieszamy, przesadzamy i to tyle. Dobra. Tak wygląda. E, jak widzicie, no, wiotkie liście. Mam nadzieję, że te nowsze, zewnętrzne już będą sztywne i porządne, prawda? Bo te zbyt piękne nie są. Ręce brudne od ziemi. E, jak widzieliście, rzuciłem jej trochę obornika. Dosłownie taką łopateczkę niewielką. Pewnie jeszcze, na, myślę, że na pewno jej jeszcze dosypię w sezonie. Oderwałem jej dwa takie wystające brzydkie pędy, które i tak nic nie puszczały od ostatnich trzech miesięcy. Więc stwierdziłem, że je oderwę. A podleję już po filmie. No i co? To byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć!